Dziękujemy za wybranie autobusów Detroit.
Dobra. Koniec trasy.
Koniec trasy?
No, musicie wysiąść.
Cześć i siema, z tej strony Suert, gram dalej w Detroit Become Human. Kolejny rozdział przed nami.
Wstawaj. Musimy iść.
Opuść autobus. Możemy zostać. Schronienie. Za późno chyba zareagowałem. No cóż.
W porządku, słonko.
Coś trzeba będzie wymyślić.
Znajdziemy jakieś schronienie.
Znajdź schronienie na noc. No nic, musimy chyba ruszać przed siebie. Tam być może coś mamy w oddali. Widzę na żółto, bo tutaj raczej koniec trasy i droga zamknięta. Jeszcze tych dwóch może coś nam po, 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 po <laughs> powie.
Alice, nie ma co czekać.
Też chyba androidy.
Szukamy schronienia. Można tu gdzieś spędzić noc?
No, nie dowiemy się. Nie wszystkie androidy tutaj mają defekt. Większość pewnie raczej tego defektu nie ma. Już cholera wie, dobra, coś tam będzie. Mamy zielone, to idziemy. Hmm.
Uwaga, proszę nie przechodzić.
Ale my już przeszliśmy.
Przystanek jest obecnie nieczynny.
Czuwaj przy Alice, no okej.
Alice, jesteś przemarznięta.
Jest okej. Nie czuję zimna.
Zgubiłyście się?
Nie mamy dokąd iść.
Wiem, kto może wam pomóc.
Ale to jest na drugim końcu miasta. To musi być tutaj. Chodźmy, Alice.
Dziękujemy za wybranie autobusu w Detroit.
No cóż, przekazał nam informację i kurczę, i to wszystko. Ha. Nie za bardzo wiem, co tutaj kombinować. Tam chyba coś mamy. Coś musimy rozkminiać tutaj w pobliżu, tak mi się wydaje. Zobaczymy to. Idź spać w porzuconym samochodzie. Jest to jakaś jedna z opcji. Ha. No okej, dobra. Spróbujemy. Gra się tutaj zapisała, coś tutaj wybraliśmy, no i trzeba iść chyba w tę stronę. A zobaczmy sobie to. Jesteśmy w stanie to uruchomić? Nie wiem jeszcze. Jeszcze, kurczę, nie wiem. Czekajcie, tam coś mamy. Co nam tu w ogóle wybiera jeszcze? Dostań się do samochodu, no właśnie.
Opuszczony dom. Przynajmniej nie będziemy moknąć.
Kara, nie podoba mi się to miejsce.
Wiem, wiem. Ale to tylko jedna noc, nikt nas tu nie znajdzie.
Znajdź szczypce. No dobra, mamy tak, albo, albo samochód. Hm. Albo samochód, albo opuszczony dom, w którym musielibyśmy znaleźć szczypca. Tutaj? Hmm, młoda tak nie za bardzo. Gdzie ja mam znaleźć, kurde, niby szczypce? Aha, no były tutaj, rzeczywiście. Dobra, spróbujmy. Może ten opuszczony dom rzeczywiście lepiej niż samochód. No, odginaj. <laughs> Trzy przyciski na raz, spoko.
Wszystko w porządku?
Tak, to tylko zadrapanie. Ostrożnie.
No to jeszcze raz to samo. I R jeden, okej.
Spokojnie, tylko się rozejrzymy.
No są to jakieś opcje tutaj do wyboru. Może z tym samochodem też byśmy sobie poradzili. No nic, trzeba popatrzeć z każdej strony. Jak już się uciekło, no to już hello, trzeba, trzeba działać. No i jak piszą, znaleźć drogę do środka. Hm. Dobra, tutaj mamy jakieś parę rzeczy, widzę. Oderwij. Chyba bez szans. Tu można spojrzeć. Wygląda ok, wygląda na opuszczony, cholera. Jeszcze patrzę z tej strony, nic nie ma. No tu są drzwi. No zobaczmy drzwi. Już chyba nie będzie tak łatwo.
Alice? Alice!
No to już w ogóle gorzej. Znajdź Alice. Hmm, a gdzie ona cholera się podziała?
No bez jaj. Gdzieś ty mała mi uciekła, dopiero co
Czekaj, co ty wyprawiasz?
Goście. Ralph nie lubi gości, są źli. Chcą skrzywdzić Ralpha.
Nie wiem, co takiego ludzie ci zrobili, ale ona nie miała z tym nic wspólnego.
niewinna.
Wszyscy ludzie są źli. Ale Ralph nie pozwoli, żeby znów go skrzywdzili. Nie, nie pozwoli na to.
Ja pierniczę.
To przecież tylko dziecko, nie zrobi ci krzywdy.
Tylko dziecko? Nie, nieprawda. A, bez znaczenia. Może skrzywdzić Ralpha.
Patrz, jestem androidem. Nie musisz się niczego bać. Chcemy tu tylko przenocować.
Goście są niebezpieczni. Patrz. Co zrobili Ralphowi.
Nalegaj, uspokój, może uspokoimy go.
Nie musisz się nami przejmować. Z naszej strony nic ci nie grozi, masz moje słowo.
Wybaczcie Ralphowi. Ralph miewa problemy z samokontrolą. Czasem robi ze strachu rzeczy, których żałuje. Ralph bardzo wiele przeżył. Tak bardzo się boi, że ludzie znów go dopadną. Zostańcie tu, jeśli chcecie. Ralph was nie skrzywdzi.
Zostaniemy, zaryzykujemy.
Dobrze. Tylko na dziś.
<laughs> Chodźcie! No już, już, śmiało. Tędy! Ralph mieszka tu od kiedy uciekł. Ralph nigdy nie wychodzi, więc nikt o nim nie wie.
No, oby to był dobry pomysł.
Ludzie czasem przychodzą tu nocować, ale Ralph się chowa i czeka, aż pójdą. <laughs>
Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Chodźcie. Możecie się tu rozgościć. Ralph pójdzie do drugiego pokoju. Chciałby z wami zostać, ale jest zajęty.
To tylko jedna noc, Alice.
Mam lekkie obawy.
Jutro znajdziemy coś lepszego. Dobrze. Połóżmy cię gdzieś. Usiądź, a ja rozpalę ogień.
Wybraliśmy opcję zostania w domu. No pytanie, tam jeszcze gdzieś jakaś była jedna, samochód, dom, coś jeszcze mieliśmy do wyboru, ale... Rozpal ogień, poślij łóżko dla Alice. Zobaczmy sobie tutaj, co tutaj mamy.
Znaleziono zapałki, znajdź drewno i trochę, i trochę papieru. Papier to chyba tu. Całkiem spora sterta. Dobra, jeszcze jakieś drewno. Czekajcie, czy tutaj coś mamy? Jest kawałek drewna. Dobra, mam nadzieję, że ten koleś, kurczę, tutaj nie narobi nam szkód. Jest lekko, kurde, niebezpieczny jeszcze z tym nożem, no i sam mówił, że ma problemy z samokontrolą, no ale okej. Zaufamy. No będzie cieplej. Dobra, mała się ogrzeje. A my poślij łóżko dla Alice, czyli musimy znaleźć koc, no chyba coś tutaj mamy, co? Oj, co tam było? Poduszka. Nawet dwie. Ha, to jest niby koc. Umieścimy to przy kominku.
Możesz się kłaść.
No dobra, w sumie był i koc, i poduszka.
Robiłam co mogłam. To niewiele, ale przynajmniej nie zmarzniesz.
Młoda się kładzie. Nie wiem, czy my sobie tutaj, kurde, możemy... Czuwaj przy Alice, a mogę z tym porozmawiać?
R A dziewięć. Co to znaczy?
Co?
Te symbole. Dlaczego to piszesz?
Nie wiem. Nie wiem.
No, tamten na posterunku też mówił o R A dziewięć. R A dziewięć I am alive. Okej, czuwajmy przy Alice.
Dlaczego nigdy mnie nie kochał? Dlaczego zawsze się tak na mnie wściekał? Chciałam tylko żyć jak inne dziewczynki. Może zrobiłam coś źle. Może nie byłam dość dobra. Może dlatego był ciągle wściekły. Chciałam tylko, żebyśmy byli rodziną. Chciałam, żeby mnie kochał. Czemu nie byliśmy szczęśliwi?
Nie wiem, Alice.
Ale ty mnie nie zostawisz. Obiecaj, że nie odejdziesz.
Obiecujemy.
Obiecuję.
Będziemy razem już na zawsze?
Na zawsze.
Oczywiście.
No, zobaczymy, jak się dziewczynom powiedzie dalej.
Spróbuj usnąć.
No to pocałujmy, dobra.
Dobranoc, Alice.
Połóż się obok Alice, daj jej przestrzeń. Może damy jej trochę przestrzeni. Śpi tutaj. Co jeszcze? Co jeszcze możemy zrobić? Hm. W sumie to chyba wolałbym spać koło, koło Alice niż koło tego gościa. Dobra, tutaj już widzę dalej nie, nie przejdę. Ona cały czas robi te same gesty, czyli zagląda i się cofa. A w sumie, dobra, śpijmy koło niej. Sympatia Alice do nas wzrasta, no to tutaj też jest ważne w tej grze.
Schronienie zdobyto trofeum i zbiegowie mamy, mamy zaliczone. Suma punktów cztery tysiące. Alice i Kara zostały w składzie. Ależ tu było opcji. No tak, bo mógł być samochód i mogło być jeszcze coś, czego, czego nawet nie, nie zdążyłem, nie zdążyłem sprawdzić. No działo się tutaj, działo się. Opuść parking. No właśnie, wnętrze parkingu i weź nożyce do drutu i tu już poszliśmy tą ścieżką. Tutaj była ścieżka samochodu, a tutaj jeszcze coś, coś innego. Dobra, mamy to zaliczone. Zakończymy sobie tutaj ten krótki odcinek. Zobaczymy, jaka historia nas czeka dalej. Do zobaczenia, cześć.